Dzień dobry. A dzisiaj na obiad postanowiliśmy zjeść grillowaną świnkę, pieczoną świnię. O, ale tu gorąco.
No nie widać, bo się odbija od szyby.
Nie widać. Mam nadzieję, że może coś kamera nagra. Jak się świnka kręci na ruszcie i się grilluje. Od szyby się odbija, gorąco strasznie. Świnki się kręcą i grillują. Mamy zamiar zjeść dzisiaj taką jedną świnkę. Zobaczymy, jak nam pan ją poda. Pan kelner. Jesteśmy w restauracji i zamówiliśmy, złożyliśmy zamówienie. Maksiu wziął pizzę. Jaką?
To jest bardzo słodkie te
Tam z mushroom, z grzybami i z szynką.
No taką... No,
Capricciosę.
coś takiego.
Gosia wzięła kalamary i resztę zamówiliśmy jeszcze kilogram świni grillowanej razem z frytkami na 3 osoby.
Na 3 osoby. No w sumie na 5 ze mną, bo ja też trochę zjem, Małgosia też trochę zje.
No, każdy z nas po kawałku zje tej świni grillowanej.
No.
Zobaczymy, jak przyjdzie.
Możesz na chwilę.
Zobaczymy, jak będzie wyglądała i smakowała.
Jak nie zapomnimy, to dam w opisie nazwę tego miejsca tutaj, gdzie jesteśmy.
No.
No. Dostałem pizzę. Jeszcze jestem w szkole tutaj. No i teraz czekam na kalmary i świnkę. Na świnkę musimy... Pierwszy raz jem kalmary w życiu chyba.
Nie jest już gorąca. Tak? Wczoraj jadłeś.
Ty?
Wczoraj jadłeś.
Wczoraj nie jadłem. Nie jadłem wczoraj.
Nie chciał, nie jadł wczoraj.
Nie jadłem wczoraj, dzisiaj jem.
To w Chorwacji kiedyś jadłeś smażone krążki.
To nie wiem.
Dobra, co ty przyjdzie.
A czym
To nie ryba.
Ale one takie panierce są, nie?
Ale tyle?
Tam?
Ej.
No.
O, daj się tyle, no. To jak to?
To jest taka chrząstka rybna.
Ale dużo tej cytryny.
Chcesz mi troszeczkę?
Kalmary są pyszne. Zostaw mi trochę kalmarów, okej?
Masz coś co?
No już to jadam już.
O jest.
Co?
Jest. Smakują?
Wow.
Dzisiaj mu smakują.
No też nie było takie dziwne, ale są to jedzę.
No, wyszliśmy już z restauracji Villa Park, zjedliśmy grillowanego prosiaka. Oczywiście nie zjedliśmy całego, tylko musieliśmy resztę wziąć do domu. Maksiu, jak smakował grillowany prosiaczek?
Dobrze.
Dobry prosiaczek. Restauracja Villa Park jest tam za nami.
A na tym nie kładź, bo będzie latało to po bagażniku.
Super elegancki prosiaczek grillowany.